Kawa może być dobrem premium, prawda? Zgodzą się z tym stwierdzeniem miłośnicy przelewu, fani cold brew, czy, a może przede wszystkim ci, dla których dobre espresso to podstawa podstaw, fundament lepszego życia, dobrego dnia, funkcjonowania w zgodzie ze sobą, harmonii ducha i materii. Zrobienie takiego espresso, tego ideału, do którego dążymy, to nie lada sztuka, która udaje się ekspresowi WMF Perfection 680. To maszyna, która potrafi odmieniać słowo premium przez przypadki i pokazuje, że espresso, americano i kawy mleczne parzy naprawdę obłędne. Zacznijmy od surowych danych. W ekspresie znajdziemy technologię WMF Double Thermoblock. Mowa o drugim bloku termicznym, który odpowiada za idealną temperaturę spienionego mleka. Dzięki temu mamy doskonały aromat świeżo mielonej i parzonej kawy oraz zawsze pożądaną temperaturę naparu, również w przypadku kaw mlecznych. Mamy tu też młynek ze stali nierdzewnej z 5 poziomami mielenia kawy, 8 profili użytkownika, możliwość przygotowania 21 gotowych, zaprogramowanych napojów kawowych i herbacianych, front wykonany ze stali nierdzewnej Cromargan oraz dotykowy panel ułatwiający obsługę. Pod kątem czystej użyteczności pomyślano o wszystkim, nawet o gustownym pojemniku na mleko, który możemy schować do lodówki. Wspomniałem, że ekspres pozwala na przygotowanie dwóch kaw mlecznych naraz? Jeśli nie, warto ten fakt odnotować. Jaką kawę przygotujemy z WMF Perfection 680? Każdą. Możliwość personalizacji nikogo nie zdziwi w ekspresie w sprzęcie tej klasy, ale podkreślmy ją wyraźnie. Od espresso po latte cały szeroki zakres kaw rozmaitych, czarnych i mlecznych, w takich temperaturach, jakie sobie zażyczymy. Do tego wspomniane napoje herbaciane, no bajka. A, byłbym zapomniał, ten ekspres ma nawet łączność Wi-Fi i potrafi sobie samodzielnie zaktualizować oprogramowanie. To jest przyszłość parzenia kawy, która nadeszła już dziś. Ekspresy WMF to kwintesencja stylu i jakości wykonania i nie inaczej jest w przypadku testowanego urządzenia. Sprzęt wykonany jest z nieprawdopodobną dbałością o detale. Nie chodzi nawet tylko o samą jakość wykorzystanych materiałów, choć oczywiście stal nierdzewna Cromargan robi świetne wrażenie. Chodzi o całokształt, o to, jak dokładnie urządzenie zostało zaprojektowane, ile czasu poświęcono na to, by w istocie było ono iście perfekcyjne. Wspomnieć można choćby o cudnym panelu dotykowym, który nie tylko jest łatwy w obsłudze, ale stylistycznie podkreśla wyjątkowość tego ekspresu. Podobną funkcję spełnia również LEDowe podświetlenie, niesamowicie klimatyczne. Bez dwóch zdań WMF Perfection 680 to z jednej strony obłędnie stylowe, cudownie minimalistyczne urządzenie, a z drugiej gwarant doskonałej jakości kawy w swoim własnym domowym zaciszu. O perfekcji wykonania i absolutnie żadnych oszczędnościach nie świadczy choćby szklany pojemnik na mleko. Podkreślę to, szklany pojemnik na mleko. WMF Perfection 680 pod względem jakości nie lubi kompromisów. Ekspres jest może nieco mniej zaawansowany niż jego drożsi bracia czy kuzyni, ale na co dzień zaskakuje funkcjonalnością i jakością. Temperatura kawy zawsze jest dokładnie taka, jakiej oczekujemy i to zarówno w przypadku espresso, kaw czarnych, jak i mlecznych, a to jest nie lada wyczyn. Do tego zaskakuje szybkość parzenia kawy oraz kulturalna praca młynka, który jest po prostu subtelny. To dobre określenie. Jeśli chodzi o smak, to jako użytkownik musimy zadbać tylko o jedno – odpowiedniej jakości kawę.
Jeśli wsypiemy do pojemnika na kawę ziarna z dobrej palarni, to ekspres zadba o to, byśmy każdy dzień zaczynali od kawy iście kawiarnianej jakości. Co ważne, 680 od WMF ma w sobie coś, co te ekspresy wyróżnia na rynku, czyli możliwość regulacji czasu infuzji. Z języka technicznego na ludzki, konsumencki. Podczas parzenia kawy dochodzi do jej swoistego blanszowania, zalania kawy małą ilością wody, by otworzyć ją niejako, by rozkwitła. W ekspresach ciśnieniowych infuzja trwa moment, a w urządzeniach od WMF możemy jej czas regulować, co wpływa na nuty smakowe przygotowanego naparu, wydobywając z ziaren pełnię smaku. Autentycznie byłem pod wrażeniem, jako ktoś, kto kawy pije dużo, ma w domu nie najtańszy ekspres ciśnieniowy, dripa, French pressa i kawiarkę, muszę przyznać, że sprzęt od WMF i tak rozbił bank. Powtarzalnością i taką łatwością w przygotowywaniu dokładnie takiej kawy, jakiej bym w danej chwili oczekiwał. Co więcej, WMF dostarczał nie tylko jakości i smaku, ale i przyjemnych wrażeń z obsługi. Zakładanie profilu, personalizacja go oraz ustawienie parametrów naparu, które nas interesują. Wiecie, dopasowanie parzonej kawy do własnych preferencji przebiega to super sprawnie, intuicyjnie i po prostu szybko. Sprawnie i szybko się również ten model czyści, co powiedzmy to wprost, jest w ekspresie używanym codziennie naprawdę ważne. WMF Perfection 680 wyposażono w system Click and Clean, który umożliwia błyskawiczne i łatwe czyszczenie nie tylko dlatego, że jest przemyślany, ale również dlatego, że wyświetla na ekranie dotykowym wizualne podpowiedzi, wskazówki dotyczące tego, co dokładnie mamy zrobić. Ot choćby czyszczenie wężyka od spieniania mleka jest dokładnie wyjaśnione, a do tego całkiem widowiskowe. Rzecz jasna ekspres w podobnej formie informuje nas o konieczności odkamieniania i innych czynnościach mających utrzymać go w szczytowej formie. Na zakończenie powiem Wam, że lubię obcować ze sprzętem tego typu i to nie tylko dlatego, że kawa to moje największe uzależnienie. Czerpię radość z testowania czegoś, co pozbawione jest obiektywnych wad i czymś takim, jak właśnie jest ten ekspres. Wygląda przedoskonale, reprezentując orientację w designie, która do mnie w pełni przemawia. Łatwo się go używa, łatwo i intuicyjnie czyści, a do tego parzy kawę raz, że o doskonałych walorach smakowych, a dwa, że w sposób absolutnie perfekcyjnie powtarzalny. Wybierając ekspres od WMF można wybrać bardzo dobrze lub doskonale, bo tym się w zasadzie różnią od siebie modele z serii 600 i 800 poziomem doskonałości. Jeśli ktoś na siłę szukałby słabszych stron testowanego modelu, to wynajdzie tu jedynie jego cenę, która nieco odbiega od ekspresów powszechnie uznawanych już za kosztowne. Niemniej pamiętajmy, z jakim sprzętem mamy tu do czynienia. To urządzenie łączące technologię z pewną filozofią, z jakościowym podejściem do kawy, z wpuszczeniem do swojego życia odrobiny tego mitycznego, pozawymiarowego pierwiastka premium. I ja to rozumiem, pochwalam, nie mam do tego uwag, nie mam komentarza, mam tylko rekomendacje.